Witam serdecznie. Tym razem e, witam panienki, panny, e, osoby spod znaku panny. E, zobaczmy, co w czytaniu na marzec nam wyjdzie. Na czym panna musi się skupić albo na co uważać, czego się ewentualnie wystrzegać. Sprawdźmy i zobaczmy, co tej pannie w marcu przyjdzie. Co tej pannie w marcu przyjdzie? Co tej pannie w marcu przyjdzie? Zobaczmy. Taka ogólna energia. Najpierw zerkniemy sobie u panny. Hmm. O, ciekawe. No dobrze, ogólnie mm, ogólnie to nieszczerość, zakończenie pewnego etapu, zakończenie pewnej znajomości, nawet tudzież związku, yy, ale to tak ogólnie. To ogólnie, ale zobaczymy, jak to się odniesie do reszty rozkładów. Zobaczymy najpierw, panno, co u Ciebie, jeśli chodzi o pracę. Co u Ciebie, jeśli chodzi o pracę? Jeśli chodzi o pracę. W pracy musisz nadrobić, panno, zaległości. Masz jakieś zaległości, które ciągną Ci się od początku roku, dłuższy czas. I trzeba je nadrobić, ponieważ destabilizujesz swoją pozycję i swoją pracę. Trochę psychicznie cię to męczy, ponieważ w pracy wszystko idzie cały czas do przodu, a ty jesteś cały czas, masz z tyłu głowy cały czas to, że masz zaległości, masz pewne rzeczy niezrobione i trzeba to nadrobić. I musisz się liczyć z tym, że jeżeli tego nie zrobisz, nie ustabilizuje się twoja, twój stan, jeśli chodzi o, o to o psychiczny względem pracy i no niestety nie ustabilizuje się też twoja pozycja, ponieważ te, mm, te problemy, te, znaczy te zaległości mogą stwarzać właśnie problemy, które, które ktoś może to wykorzystać, tak? Może wykorzystać przeciwko tobie, także droga panno, weź się do roboty i nie obijaj się. <clears throat> Zacznij to nadrabiać, ponieważ może to wpłynąć na twoją niekorzyść. To może wiązać się z utratą lub zakończeniem współpracy, a tego byśmy nie chcieli, ponieważ praca jest ciężko w dzisiejszych czasach i warto o nią zadbać. Nie zawsze robimy to, co chcemy albo to, co sprawia nam przyjemność, ale warto pamiętać, że niestety praca taka, jaką mamy, najlepiej ją mieć, niż jej nie mieć, tak? Ponieważ przypływ gotówki może się Yy, może przerwać się płynność finansowa, a to niestety wiązać się może z kolejnymi problemami i kłopotami. Dodatkowo panny, które już długo pracują w firmie, szykuje się dla nich troszkę tak jakby do edukowania, bo właśnie wpadły w taką rutynę, która powoduje, że one działają tak naprawdę na jakichś starych procesach, na starych zasadach, na takich yy, no już nie do końca praktycznych sposobach działania. Więc tutaj może się szykować dla Was również szkolenie, wyjazd na szkolenie, co właśnie może też ugruntować Waszą pozycję, ponieważ wtedy będziecie w stanie nadrobić szybciej swoje zaległości, drogie panny. Także tutaj warto, warto udoskonalać też swoje, swoje miejsce pracy na zasadzie sposób działania w tym miejscu, zdobywania, rozwiązywania problemów, zadań, które nam są zlecane do, przez naszych przełożonych. Także droga panno, skoncentruj się w marcu na pracy i, i do przodu. Dobrze. Jeśli chodzi o zdrowie u panny, zobaczmy, co tu mamy u panny, jeśli chodzi o zdrowie. Hmm. Mamy jakiś drobny kłopot. Hmm. Dobrze. Droga panno, tutaj mamy, właśnie, bo ja też nie pokazuję. Tutaj mamy myszki, koniczynę i kosę. Droga panno, troszkę problemów się pojawia, troszkę problemów się pojawia i twoje zdrowie tak naprawdę jest, tak zaniedbałaś się gdzieś trochę. Jest na takim etapie, że yy, no, trzeba się zbadać. Trzeba się zbadać, ponieważ tutaj coś może dziać się z kostkami, coś może się dziać też troszkę z układem krwionośnym. Także droga panno, warto z tej perspektywy zerknąć, podejść sobie do doktora i ewentualnie porozmawiać i sprawdzić. Zwłaszcza jeżeli masz jakieś symptomy, tak, które by świadczyły o tym, że twoje stan zdrowia czy twoje samopoczucie troszkę się pogarsza. Więc warto nie zwlekać, tylko udać się do pana doktora, bo lepiej, jak to powtarzam, mm, lepiej zapobiegać niż leczyć, także profilaktyka jest wskazana jak najbardziej dla każdego z nas, dla każdej z was. Yy, oczywiście ja nie stawiam diagnozy, nie jestem lekarzem, ja pod, mówię to, co mówią karty, powtarzam wam na głos, co zrobicie, wasza sprawa, tak? W życiu nawet się nie poczuwałem do tego, żebym mógł stawiać jakąkolwiek diagnozę. Tak wynika z kart, także tutaj bym, tutaj bym się na tym skoncentrował, tak? Bo myszki świadczą o tym, że troszkę stracimy na zdrowiu, także w miesiącu marcu warto byłoby o to, o to zadbać, więc ten takie mm, pełnia zdrowia, super samopoczucie, ono w marcu troszkę ulegnie takiemu podcięciu, takiemu yy, no, no, no to, takiemu, no troszkę ta passa Ekstra się przerwie, tak? Ale tutaj, tutaj ja bym się, tak jak mówię, udał do lekarza, to nawet jest wizyta, bo kolejną kartę, którą dołożyłem, to jest jeździec, czyli wyprawa i wizyta do pana doktora. Także warto. Karta podkreśla wizytę, że warto y, udać się i po prostu poprosić o jakieś podstawowe chociażby badania, które mogłyby wykluczyć lub wskazać przyczynę tego lekkiego pogorszenia stanu, pogorszenia stanu zdrowia. Dobrze, jeśli chodzi o zdrowie, to w sumie można byłoby powiedzieć tyle. Jeśli chodzi o mm, panny i, i pan, znaczy generalnie panny singielki, panny, które są same z wyboru lub, lub niekoniecznie z wyboru, yy, więc sprawa wygląda następująco, drogie panny. Coś tam się u was szykowało. Coś tam się u was szykowało. Obecny, obecny mężczyzna, który, kobieta, którą macie panny na oku, tak, to świadczy o tym, że jest ktoś, do kogo zaczynacie wzdychać. Niekoniecznie, niekoniecznie jest tym, który jest dla was wskazany. Ta, to zauroczenie może przynieść trochę problemów. Troszkę problemów może przynieść, także droga panno, bądź ostrożna. Przyjdzie czas, przyjdzie czas na to, aby uwić sobie gniazdko, ale póki co to są informacje. To świadczy o informacjach, to są ptaki, to są gołębie, a gołębie kiedyś były używane jako pocztowe, wysyłały wiadomości. Więc moje drogie panie, mm, odpuśćmy. Odpuśćmy, albo może tak, yy, żeby też nie było brzmiało to źle, droga panno, zwróć uwagę na szczegóły. O, tak to ci powiem, sprawdź uwagę na szczegóły, ponieważ, yy, ponieważ tak jak powiedziałem, yy, droga panno, nie będzie za dobrze, tak? Z obecną osobą, do której wzdychacie, może być kłopot, warto, warto zerknąć, bo może być tak, że okaże się, że ta osoba nie jest sama. Może się okazać również, że ma rodzinę. Bywa to różnie, także droga panno, w postaci mężczyzny czy kobiety, uważamy, jesteśmy ostrożni, sprawdźmy dobrze obiekt naszych westchnień, żeby to się nie okazało, że to jest tylko zwyczajny romans, który yy, może złamać wam to serce, a tak karty wskazują, tak? Karty wskazują o informację, ale to też jest rodzina, więc skoro mamy serce, yy, później mamy wieżę i na końcu tutaj ptaszki, Gołąbki, to niestety ja bym to odebrał w ten sposób, że uważajcie, bo głównie mówię o singielkach, bo w-, mogłyście się wdać w romans, który przyniesie wam kłopoty i problemy, a tego byście pewnie nie chciały. Także otwórzcie oczy i przeanalizujcie dokładnie to, co, to, co się koło was, yy, drogie panny, dzieje. Teraz zobaczymy, panny, co u was w związkach i w waszych małżeństwach. Jak to się tutaj może nam ułożyć? Mhm. Tu już mamy stabilność, yy, czyli drzewo, klucz i rózgi. Mhm. Dobrze. W marcu mogą się pojawić troszkę, ja bym powiedział tak, wpadliście w rutynę i pojawić się mogą yy, małe kłótnie i sprzeczki. Yy, dlatego, że za ludne może życie. Także, drogie panny, warto, yy, jeśli mówimy o związkach i małżeństwach, mamy drzewo, klucz i rózgi, yy, więc, yy, drogie panny, tutaj yy, rutyna, zamknięcie się tylko w swoich uczuciach i w swoim związku yy, może spowodować to, że zaczniecie się nudzić. Nudzić, szukać wrażeń, które będą powodowały sprzeczki, awantury, jakieś niepotrzebne kłótnie. Także tutaj panny, yy, troszkę życia proszę wprowadzić do swoich związków, do swoich małżeństw, aby nie było to takie rutynowe, bo będzie powodowało yy, komplikacje, tak? Jakieś sprzeczki, kłótnie, które są niepotrzebne. Ja tu sobie jeszcze dołożę. Tak, czyli tutaj pokazał się bocian, więc tak, to się zakończy dobrze, ponieważ warto, tak jak mówię, wprowadzić coś świeżego, coś nowego, coś dobrego, co yy, no właśnie odświeży ten wasz związek, ten wasze małżeństwo. Coś, co spowoduje, że tak troszkę taki świeżą bryzę. Może warto się gdzieś wybrać, yy, może razem pojechać yy, gdzieś, yy, no niekoniecznie daleko, ale gdzieś pojechać, odpocząć, odetchnąć. Może jakiś weekend. Yy, spacer po świeżym powietrzu. Zapraszam do lasu. Las uziemnia i wszystko, co negatywne, odsyła do ziemi. No co prawda boso o tej porze roku nie da się chodzić, yy, bo jest zimno, ale yy, warto coś wprowadzić. Coś, co nada takiej świeżości, co po prostu złamie tą rutynę, która niestety gubi wszystko i wszystkich i tak jest w każdym jednym przypadku, czy to zawodowo, czy w życiu prywatnym, z każdym z nas, czy z każdą z nas, że jak wpadamy w rutynę, to niestety ona się kończy nie, do końca ciekawie. Także tutaj, panno, uważaj na rutynę, ponieważ się zakorzeniłaś, co prawda stabilny jest twój związek, ale jesteście tak jakby zamknięci w środku. Yy, warto troszkę otworzyć te drzwi i wychylić, chociaż otwórzcie okno yy, przysłowiowe, takie symboliczne, aby wpuścić yy, powiew świeżości, bo po prostu wpadacie w rutynę i, i no niestety będziecie sobie wymyślać problemy, które będą doprowadzały do sprzeczek, kłótni, a, a po co? Dobrze, drogie panny, yy, teraz jeszcze patrzymy, jeśli chodzi o finanse. Jeśli chodzi o finanse u panny w marcu. Mhm. Jeśli chodzi o finanse u panny w marcu. Rewelacja, droga panno. Droga panno. Gratuluję. Mamy psa, ryby i bukiet. Dobrobyt, sukces, zwycięstwo, dostatek, dobrobyt. I to jest dobrobyt, do, słowo dobrobyt jest takie szeroko pojęte. Szeroko pojęte, ponieważ dobrobyt może być nie tylko finansowy, nie tylko materialny, ale może być na przykład taki duchowy, wewnętrzny, yy, dobrobyt w postaci waszych znajomych, przyjaciół, którzy, zresztą nawet tutaj mamy psa, yy, a on sugeruje właśnie, mówi nam o przyjaźni, o koleżeństwie, o bliskości, o partnerze, partnerce, w sensie takim yy, ktoś, kto jest dla nas taki dobry. Czyli ktoś, kto yy, chce dla nas dobrze, ktoś, kto yy, myśli o nas i tak dalej, i tak dalej. Czyli taki szeroko pojęta dobra dusza, która nam towarzyszy. Więc moi drodzy, tak jak tu wspomniałem wcześniej, w marcu, jeśli chodzi o względy finansowe, to super się układa, tak? Ponieważ rybki świadczą o tym, że jest dostatek, przypływ, przypływ gotówki, przypływ gotówki. Także moi drodzy, co pozwoli wam na odpoczęcie. Wykorzystajcie tą okazję, możecie tą okazję wykorzystać. A właśnie jeszcze wracając do, do, yy, do tych kart dla yy, małżeństw i związków, to właśnie ten niedźwiedź, ospały i nudzący się, to właśnie on może świadczyć o tym, że yy, właśnie ta rutyna się wkradła i, i po prostu z nudów zaczniecie wymyślać cudawianki, zaczną się jakieś podejrzenia, ponieważ jak zamknęliście się w środku, to wszystko się tam toczy w środku. I jeżeli coś się pojawia, co odbiega troszeczkę od tego waszego wnętrza, co mm, tak y, nie jest tą nudą i monotonią, która się wkradła, zaczniecie wymyślać cuda, tak? Ale posądzać się, nie wiem, nie daj Boże, o zdradę, o jakiś romans, o, o, o brak miłości czy zaufania.
Dlatego warto otworzyć te przysłowiowe okno i wpuścić trochę świeżego powietrza. Takiej świeżości, która tak odświeży to wszystko od środka, wywietrzy te starości, naleciałości, to co zapyziało, zależało na waszych y, takich przysłowiowych półkach. Wracając do finansów, to tak jak tu powiedziałem, droga panno, w tym miesiącu, marcu, przypływ gotówki. Y, wykorzystaj go dobrze. Masz okazję wykorzystać to pod kątem twojego związku czy twojego małżeństwa. Y, Panno w postaci mężczyzny czy kobiety, tak? Bo tutaj mówię do wszystkich. Y, To ci sprzyja. To ci sprzyja w tym miesiącu, więc wykorzystaj. Dużo, dużo możesz na tym zyskać. Tylko nie zwariuj od przypływu gotówki. Moje drogie panny, dziękuję wam serdecznie za poświęcony mi czas. Ja wam życzę super, super energii. Wszystkiego, żeby się ułożyło tak, jak chcecie, zwłaszcza w waszych związkach i małżeństwach, abyście wykorzystały ten czas, tą informację, którą dostałyście na odświeżenie, na wywietrzenie waszego związku pod względem takich naleciałości i kurzu. Warto posprzątać. No i cudownych ludzi na waszej drodze. Niech wam się szczęści, niech wam się darzy, drogie panny.